Siema, tu doggy, witam was w nowym odcinku z mojego serwera anarchia smp, czyli bagmc.pl. No i generalnie tak jak po tytule możecie wywnioskować, dzisiaj na moim serwerze Anarchia dla każdego online gracza rozdamy darmowego game moda. Generalnie totalnie nie wiem, czy serwer to przeżyje, ponieważ już w tym momencie jest, uwaga, 12,5 TPS-a, także generalnie może być średnio. Jak widzicie, gracze cały czas na serwer dopływają. Generalnie jest ostatni dzień edycji, a jest ponad 200 osób, to jest niemożliwe. Od razu też oczywiście zapraszam na nową edycję Anarchii, która startuje jutro, czyli w sobotę o godzinie 18. Mam też jeszcze wbijecie, bo no naprawdę rozpierdzielimy system na starcie. A jeszcze zapomniałem wspomnieć, że będziemy losować rangi na nową edycję Anarchii, także podawajcie swoje niki w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem. No i w sumie to tyle, a ja w tym momencie może napiszę do ludzi, że nagrywam odcinek, możecie pozdrowić ty. Dobra, <laughs> okej. Nagrywam odcinek, możecie pozdrowić ty. Generalnie więcej niż 200 graczy nie wpuszczamy, bo po prostu będą zbyt duże lagi. O, jak widzicie, nowa edycja, sobota 18. Wszyscy tutaj generalnie pozdrawiają YouTube'a, także naprawdę myślę, że spoko. Jeżeli widzisz siebie tutaj gdzieś na czacie, to napisz to w komentarzu, to może ci przypnę serduszko. No jak widzicie, w tym momencie Korek nadał każdemu game mode, także generalnie tepam się na spawna, zobaczyć, jak to wszystko wygląda i nie działa spawn, halo? O kurna, ale są lagi! 235 graczy na serwerze, ludzie w szoku i w ogóle chyba regen spawna jeszcze nie jest zdjęty. Ej, ja nie wiem autentycznie, co się dzieje, ja nie wiem autentycznie, co się dzieje, ale mi się nawet kurna mapa walona nie renderuje, to jest niemożliwe, widzowie. No i właśnie w tym momencie regen spawna został zdjęty, jak widzicie, wszyscy już go wysadzają, stawiają kurna bedrocka, wszystko kompletnie, co jest w ogóle możliwe. Dobra, więc generalnie ja również tutaj dołożę swoją cegiełkę do rozpierdzielania serwera, ponieważ no, nowa edycja niedługo będzie, także to trzeba oczywiście fajnie zakończyć. O, i mam generalnie teraz pomysł, co można zrobić. Generalnie wracam po krótkim cięciu, chciałem generalnie znaleźć statuły, które były pobudowane wokół spawna przez bardziej ambitnych graczy i je zniszczyć, ale generalnie po pierwsze są zniszczone, a po drugie prawie mi nie spaliło komputera. Jak widzicie, spawn po równo 3 minutach wygląda już jak totalny ogólnie rozpierdziel i komputer mi się pali. Widery są wszędzie porozstawiane, także no ja nie wiem, co ja tutaj mogę więcej zrobić. Ja pierdzielę, nie wiem naprawdę, co się tutaj dzieje. Generalnie są dwa TPS-y, jak wejdę na środek spawna, to dodatkowo do tych dwóch TPS-ów mam jeszcze dwa FPS-y i generalnie nie wiem, co tutaj się kompletnie odpierdziela. Generalnie mogę nawet sobie wanda dać, bo po prostu serwer nie wyrabia jakby 50 widerów na spawnie plus no około pewnie jakichś 5 milionów TNT. Także generalnie poczekam, aż mnie odlaguje i spróbujemy coś wysadzić. Ja pierdzielę, dobra. Ja się zastanawiam, czemu serwer wypierdziela. A to jest oczywiste, ludzie respią kurna walone gasty. Tutaj są gasty, tutaj są widery.
Kurde, nie wiem, każdy mob, który chyba w Minecrafcie istnieje, ja nawet nie mogę wyjść ze spawna. Chętnie bym porozwalał te wszystkie posągi, które są wokół, ale autentycznie nie da się wejść, to nie renderuje się po prostu mapa dalej, jak widzicie. Jakbym chciał tutaj sobie spaść, to to... Ej, działa. <laughs> Nie no, ale generalnie całkiem źle to wygląda. Mogliśmy sobie zablokować spawnowanie <laughs> mobów, ale w sumie czy to by była ta sama frajda, nie wiem. Mam generalnie nadzieję, że wbijecie na nową edycję. No a ja idę generalnie szukać jakichś ciekawych posągów do wysadzenia. Ogólnie w poszukiwaniu dużych budowli graczy znalazłem coś takiego, także generalnie jeżeli autor ogląda ten film, to poproszę o podpisanie tego, czym to w ogóle jest, bo ja naprawdę nie wiem, co tutaj się dzieje. Ludzie są w szoku, ludzie piszą, że Aterno się pali, ale szczerze, no kurde, jakby miał się nie palić, skoro każdy ma game moda, każdy respi milion widerów, no i kurde, każdy w sumie respi również milion gastów, także pomyślałem sobie w sumie, że ja też dołożę do tego chyba cegiełkę. Także generalnie myślę, że najprostszym sposobem w ogóle się nie ładują tory, także o kurna, ale ścina. Najlepszym chyba sposobem do po prostu jeszcze większego zlagowania serwera będzie postawienia miliona minecartów, także o kurde, nie mogę stawiać minecartów. Dobra, także no co, ja idę na jakieś 5 minut za dwu, za jakieś około 5 minut to wszystko się zrespi, tylko że obstawiam, że wtedy serwer wyrobi, także o dobra, respią się! O kurde, wybuchły od razu, nie, najgorzej. Dobra, dobra, jeszcze raz stawiam, jeszcze raz. Tylko bez popychania, bez popychania. Stawiam tutaj, kurde, 2 miliony normalnie tego. Zostawiam kompa na 5 minut i zobaczymy, co się stanie. Jak nie wypierdzieli serwera, to nie wiem, zostawiacie łapkę w górę. O, dobra, postawiło się. Dobra, stawiamy dalej. Nie no, kurna macie. Jak coś, to się stawia aktualnie 80 minecartów na sekundę. Także generalnie może być średnio, ale no, zobaczymy, jak to się generalnie skończy. O kurna, jak ja wejdę w te minecarty, to równo 26, 24, przepraszam, 25 FPS-ów, także ja się dziwię, że to serwer wytrzymał, ale z tego co widzę, to troszeczkę serwer odlagowany. Nie, no dalej jest zlagowany serwer, nie, naprawdę. Już nigdy więcej GameMode 1 na Anarchii SMP, bo serio, naprawdę, ja już widzę tą serwerownię, nie? To po prostu 3 pojazdy jadą w tym momencie, gasić to wszystko. O, a ziomek sobie na chillerce tutaj kowadło robi. Enchantuje sobie nederytowy set. Siema mordo, siema, co tam? On mnie nawet nie widzi, widzowie, to jest... O, pa, zauważył mnie! MSG, jego niku nie widzę nawet. O, dobra jest, Kuba Noob Pro 123. Kuba Noob Pro, czy chcesz kogoś pozdrowić? Dobra, zapytajmy się Kuby Pro, czy chce kogoś pozdrowić. Zobaczymy. Zobaczymy mental dzisiaj. O kurde. Nie, mordo, nie rób tego. Mordo. <laughs> No i co? <laughs> Koniec. <laughs> O dobra, anarchia wróciła do życia. Dobra, dobra, dobra. I chyba 20 TPS-ów jest. A nie, dobra. Ja pierdzielę, bo World Edit jest wyłączony. To Okej, dobra, to wszystko wyjaśnia, dlaczego World Edit mi nie działał, bo po prostu jest wyłączony. Ale nie przejmujmy się tym, ponieważ oczywiście pamiętajmy o tym, że mam game moda, także rozstawiamy generalnie milion witherów. O dobra, działają, myślałem, że to zablokowali, dobra, działają withery, także rozstawiamy, no nie wiem, ja robię cięcie i rozstawiam, no powiedzmy 30 witherów, zobaczymy, co się stanie. <laughs> Ale nie, autentycznie nie mogliśmy zrobić niczego lepszego na ten koniec edycji, naprawdę, naprawdę, nic lepszego w sumie nie dałoby się chyba zrobić, bo naprawdę, no jakby Game Mode 1 dla każdego gracza to jest coś idealnego, tylko najgorsze jest to, że po prostu, no serwer jest w sumie w szoku, a serwerownia pewnie już się pali. O dobra, okej, moje withery jak widzicie już działają, także ja robię cięcie i do... O kurde, ale mi ścięło. <laughs> I budujemy 50 tego. Dobra, generalnie w tym czasie wybudowałem około 20 witherów, ale stwierdziłem w sumie, że to nie jest aż tak dobry pomysł i zamiast tego odpalam makro na respienie ghastów. Także odpalamy 70 CPS-ów i zobaczmy, po ilu sekundach wyrobię serwer. O kurna! <laughs> Ej, nie, to jest niemożliwe. Generalnie pewnie zastanawiacie się, czemu one od razu znikają. Otóż nie, one nie znikają, tylko po prostu render mobów mój technik ustawił na max jedną kratkę, po to, żeby po prostu serwer nie wyrąbało. Ale jak widzicie, cały czas obniżamy TPS-y. Generalnie moim celem są 2 TPS-y, bo przy zeru po prostu wyrobię serwer, także no nie przejmujcie się generalnie tymi krzykami. Ej. Dobra, to jest już trochę creepy. 11 TPS-ów, 20, dobra. Dobra, ciśniemy po 2 TPS-y, nie? 11, 12, dobra, jesteśmy coraz bliżej. Ej, to jest najlepszy chyba sposób na lagowanie serwera, po prostu respienie ghastów. Ej, teraz sobie pomyślcie jeszcze, jakby render był normalny, a nie na jedną kratkę, to jakby to wyglądało epicko, nie? 10 TPS-ów. Ej, no nie, Korek włączył możliwość wyłączania GMA, ale mi chyba nie mogą. Mi chyba nie mogą, bo mam właściciela, dobra, to chociaż tyle. Ale patrzcie, jak ten spawn już wygląda, ja nie wiem. To jest smutne, bo taka dobra edycja tej anarchii była, nie? A tak to wszystko kończymy. No ale co, no niestety, no. Wszystko kiedyś się musi skończyć. Oczywiście w sobotę o 18 odpalamy nową edycję. Mamy nadzieję, że będzie sporo graczy, no bo jak na zakończeniu, no było ponad 250, no to zastanawiam się, ile będzie na rozpoczęciu, no na pewno przynajmniej dwa razy więcej. Także no co, no jestem zadowolony, to jest pewne. No ej, wyłączyli mi game moda! Ja myślałem, że jak ja mam właściciela, to kurna mać, dobra, odpalamy to. <laughs> Ej, nie, ja myślałem, że jak mam właściciela, to nie będą mi mogli tego zdejmować. Ej, no nie, co? Ej! Ej, najgorzej! Ej, zdejmują mi game moda cały czas. Jak to ty jesteś korek, to cię nienawidzę. Dobra, ustawiamy zaraz komendy bloka na wpisywanie mi game moda 1. Nie, bo ja tego nie przeżyję. Ej, no kurna, już we mnie strzelają ghasty, jeszcze moje. Dobra, wypierdzielam ze spawna jak najdalej, bo jak oni mają mi kurna game moda zdejmować, gdzie tutaj wokół mnie jest kurna z 5000 ghastów i 50 witherów, to generalnie nie widzę tego kolorowo.
Ej, no nie, no znowu mi to zdjęli, najgorzej. Ej, dobra, nie zabijesz mnie, mordo, nie? Mordo, nie zabijesz mnie. Dobra, robimy test na gracza, czy mnie zabije? Jak mnie zabije? Aha, lognął, dobra. <laughs> Dobra, wpadłem na pomysł, z racji, że możemy innym zdejmować game moda, to zdejmujemy game moda Davixowi i go zabijamy, widzowie. Dobra, wbijamy miliard rankingu. Nie no, w sumie na anarchii nie ma rankingu, ale generalnie cicho, zabijamy tutaj Davixa. Nie, odpali sobie game moda znowu. Dobra, zabijamy go, dobra, ostanie 2 HP, zginął. Teraz ciśniemy tego Pepe Czarka. Ej, ale w sumie możliwość zdejmowania innym game moda to jest najlepsza rzecz, jaką w sumie Korek mógł wprowadzić. W ogóle pytanie, czy to działa dla innych graczy, mam nadzieję, że tak, bo inaczej mam faworkę, ale w sumie to i tak jest koniec edycji, także spoko, zdejmujemy typowi game moda. Ostatnie serduszko, halo? O, no i się wysypał. O, dzięki mordo za klucze. Nie no, mi się wydaje, że trzeba pozabijać tych ludzi, co respią te widery, bo naprawdę, przez tych ludzi, co respią te widery, ten serwer zaraz wybuchnie, autentycznie, naprawdę. Który to respi? Kurna, ten frustracja, zabijamy go w pizdu, dobra, frustracja. Dobra, pyk, proszę bardzo, dobra, zabijamy go, mordo, siema, siema, nie ma życia, byku, <laughs> nie ma odpalania game moda, dobra, zabity pierwszy, zaraz zabijamy kolejnych. Nie no, mordo, ale miliarda tych gastów to ty nie musisz odpalać, nie, w sumie, sam w sumie najwięcej pewnie <laughs> tych gastów postawiłem, ale generalnie to nie jest ważne. Ej, zdjęli mi game moda jeszcze. Dobra, zabijamy go. Dobra, wysrane widzowie. Ja pierdzielę, one we mnie teraz wszystkie naparzają. Dobra, wydupiamy stąd. Przecież ja mam 2 FPS-y. Doggy, wejdź do endu, do mnie piszą. Ej, dobra, wchodzimy. Wchodzimy na GM 0. Ciekawe, co tam jest. O kurna. O, co tu się dzieje, halo? Dobra, odpalam sobie game moda, bo ja tego nie przeżyję. Jo pierdziele, nie wiem. Smok lata, ludzie wysadzają. Ej, dobra, krystale, o właśnie, krystale odpalamy. Szkoda, że nie wbiłem w sumie na cheatach, nie? Bo by można było auto krystale, ale dobra, wystarczy. Ej, no nie, stawiają mi tu ludzie, dobra. Dobra, rozpierdzielałem wszystkie kryształy, nie? Ej, co oni... Aha, to jest ten smoka ten. Ej, zabili go? Zabili smoka czy nie? Przeszliśmy grę? Ej, chyba przeszliśmy. O. Dobra, generalnie znalazłem komendę, także... No kurna! Nie! <laughs> Co jest grane? Dobra, znalazłem komendę generalnie na Sharpnessa 1000, także no nie, no oni będą mi cały czas zdejmować tego game moda, także zabijemy generalnie tego smoka, hitnego. Ej, czemu nie padł na hita? Co jest z tym smokiem? Że to jest kurna Sharpness 1000, człowieku! Znaczy 255 w sumie, bo to jest maksymalny enchant, ale... Ej, nie mogę go hitnąć. O, dobra, zabiłem go chyba. Dobra, zabiliśmy smoka, let's go! Let's go, dobra, zgarniamy zaraz jajko tego, jajko endu. O kurna, ale epicko to wygląda. Let's go! Ej, dobra, zrespiło się jajko w ogóle? Ej, jajko się nie zrespiło. Nie no kurna, jaki scam. Chyba że ktoś już zarąbał. Nie no, najgorzej. Ale dobra, teraz pytanie, czy będą ten, czy będą endingowe napisy. O, ideolo, mamy endingowe napisy, no i zarąbiście. Dobra, skipujemy to gówno. Dobra, nie no, mi się wydaje, że w sumie więcej na ten odcinek nie wycisnę. Kontentu chyba mamy aż za dużo, także oczywiście zapraszam was na nową edycję Anarchii SMP, która wystartuje w tą sobotę o godzinie 18, czyli jutro. Także co, no to tyle i do zobaczenia w kolejnym filmie. Siema.